Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego nie wolno czyścić uszu? Widzisz? Za tym krzakiem siedzi Mowgli. Niechlujny, rozczochrany i brudny. Właśnie tak wyobrażamy sobie człowieka, który nie czyści uszu. No i w ogóle jest na bakier z czystością. Odrzućmy niepotrzebny brud na bok i porozmawiajmy o uszach. Ci, którzy nie czyszczą przewodów słuchowych, są wśród nas. Całkowicie świadomie nie biorą do ręki patyczków higienicznych. Nie czyszczą to nie znaczy, że zupełnie. Oczywiście, od czasu do czasu dbają o swoje uszy. Inaczej małe przewody słuchowe byłyby kopalnią woskowiny. Te osoby czyszczą uszy rzadko i nie widzą w tym problemu. Oto dlaczego. Przyzwyczailiśmy się do używania patyczków do uszu. Widzisz, nawet wszyscy nazywają ten prosty przyrząd higieniczny precyzyjnie. Od razu wiadomo, co z nim robić. I robimy. Codziennie czyścimy przewód, pozbywając się nagromadzonej woskowiny. Większość lekarzy w tym momencie łapie się za głowę. Kiedy manipulujemy patyczkiem, tylko częściowo pomagamy naszemu uchu pozbyć się woskowiny. Szkody są o wiele większe. Żeby patyczek chwycił trochę woskowiny, musi wepchnąć jej większą część w głąb, a my mamy iluzję czystości. Codzienne naciskanie przesuwa woskowinę coraz dalej w przewód słuchowy i zgniata ją w bryłkę. Zabierz czyścioszków sprzed monitora. Teraz będzie prawdziwa sensacja. Czystość w uchu to wtedy, kiedy jest w nim woskowina, a nie odwrotnie. Tak, tak. Wszystko wygląda właśnie tak, jak zawsze baliście się nawet myśleć, kiedy wyciągaliście brud z uszu. Rzecz w tym, że to właśnie woskowina pełni funkcję odkurzacza. Miękko otula przewód słuchowy, zbiera brud, który się do niego dostał i wyprowadza go na zewnątrz. Natomiast usuwając woskowinę patyczkiem, ścieramy warstwę ochronną i otwieramy brudowi przejście w dopiero co wyczyszczone miejsce. To naturalny smar dla ucha, o specyficznym aromacie, to prawda. Lekarze mówią, że patyczki do uszu to zło. Nie warto tracić na nie pieniędzy i czasu. I zalecają, żeby czyścić uszy inaczej. Myć uszy tylko tam, gdzie sięga palec. O ile oczywiście twój palec nie ma rozmiarów patyczka higienicznego. Wybierając taki sposób, będziecie zdrowi. Nie będziecie mieli na przykład czopów z woskowiny. Dzięki temu zawsze będziecie mieli dobry słuch. A teraz wyobraźcie sobie, co jeżeli drgnie wam ręka, kiedy czyścicie uszy patyczkiem? Uszkodzenia nie da się uniknąć. Zabezpieczenie przed okaleczeniem to wasz palec, który nie wejdzie do przewodu słuchowego. Oprócz tego istnieją przeciwnicy nie tylko czyszczenia patyczkiem, ale w ogóle regularnego czyszczenia.
Jeżeli żal wam wyrzucić nowiutkie opakowanie patyczków, lekarze radzą, żeby czyścić nimi jedynie małżowinę, no albo wąskie szczeliny w domu. A wy przeszlibyście na czyszczenie palcem i zrezygnowalibyście z patyczków do uszu? Dajcie znać w komentarzach, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i o subskrypcji naszego kanału. Cześć!